Witam. Dzisiaj będziemy poruszać kwestię stworzenia. Kiedy ono miało początek? No bo tak się przyjmuje, że początek stworzenia, jak Bóg zaczął stwarzać na ziemi, to opisuje pierwszy rozdział i drugi Księgi Rodzaju. Ale czy tak jest na pewno? To musimy przeanalizować to. Być może początek stworzenia nie jest ujęty na początku Słowa Bożego, Pisma Świętego. No to może sprawdźmy te fragmenty. Księga Rodzaju to co opisuje? Werset pierwszy i rozdział pierwszy jest napi- napisane tak. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. No i tam dalej jest opisane, później światła stworzył, słońce, księżyc i tak dalej, rośliny. Ale sprawdźmy Ewangelię Jana, co tam jest napisane. Bo z tego rozdziału wynika coś takiego, że Bóg zaczął stwarzać i wszystko tak jakby sam czynił. Ale Ewangelia Jana, jak opisuje, pierwszy rozdział, to parę wersetów przeczytam. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga. I Bogiem było Słowo, ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. I może jeszcze od dziesiątego. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dał moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Tutaj też czytamy, że na początku było Słowo, tak jak w Księdze Rodzaju. Na początku Bóg stworzył i, i niebo i ziemię.
Czyli z tych wersetów wynika, że przez Niego wszystko się stało. Tak trzeci werset mówi, wszystko przez Niego się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Czyli możemy wnioskować tak, że Księga Rodzaju, na początku było Słowo, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, to za pośrednictwem Chrystusa stwarzał wszystko, co tu jest opisane w Księdze Rodzaju, pierwszy i drugi rozdział. Dziękuję bardzo.